Ogłosiliśmy z, w zakresie inwestycji, ogłosiliśmy przetarg na budowę szkolnych placów w ramach programu resortu edukacji Radosna Szkoła. Ostatnie takie dwa place, które dotychczas nie funkcjonowały przy szkołach podstawowych, to szkoła podstawowa numer trzy i szkoła podstawowa numer dziesięć. I akurat mamy nadzieję, że w, po rozstrzygnięciu tego przetargu jeszcze jesienią te dwie placówki oświatowe cieszące się niesłabnącą popularnością wśród rodziców, jeśli chodzi o zapisy dzieci do edukacji w tych, do nauki w tych szkołach, wzbogacą się o wspomnianą infrastrukturę szkolnych placów zabaw. Po raz drugi ogłosiliśmy przetarg na modernizację infrastruktury Miejskiego Ośrodka Pomocy Rodzinie w Tarnobrzegu. Program w ramach dofinansowania z Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego realizowany. Niestety pierwszy przetarg został unieważniony, gdyż najkorzystniejsza cena przewyższała kwotę, którą zaplanowaliśmy, jeśli chodzi o sfinansowanie tego przedsięwzięcia. Z kolei pierwsza, najkorzystniejsza kwota ostatecznie, ostatecznie firma wycofała swoją ofertę, nie dopełniła względów formalnych. No i stanęliśmy przed potrzebą ogłoszenia kolejnego przetargu. Mamy nadzieję, że, że firmy, wiedząc, jakie mamy środki zaplanowane, tak skalkulują kwestię realizacji tej modernizacji infrastruktury dawnego internatu Zespołu Szkół Górniczych, że przetarg zostanie rozstrzygnięty i dojdzie, dojdzie on ostatecznie do skutku. Ogłoszony również został przetarg na przebudowę układu komunikacyjnego wraz z budową zjazdu publicznego w ulicy Mickiewicza w Tarnobrzegu. Ten zakres robót obejmuje wymianę nawierzchni w części kostki, która była kładziona no, blisko trzy, dwie dekady temu, stworzenie nowych miejsc postojowych, wymianę krawężników, no i budowę zjazdu z tej popularnie nazywanej ślepą uliczką w ciągu, w ciągu kamienic przy ulicy Mickiewicza. Mamy nadzieję, że do trzydziestego listopada to zadanie inwestycyjne zostanie zakończone. Trwa obecnie przetarg na przewóz uczniów do szkoły podstawowej numer sześć i przedszkola Numer piętnaście. Za to rozstrzygnięte zostały przetargi, jeśli chodzi o dowóz dzieci do Szkoły Podstawowej numer dziewięć, przedszkola numer dziewięć, Zespołu Szkół Specjalnych i liceum, i liceum ogólnokształcącego, zarówno jeśli chodzi o dowozy dzieci, jak też dzieci mające dolegliwości zdrowotne czy rozmaite dysfunkcje. Usługi te świadczyć będzie Przedsiębiorstwo Miejskiej Komunikacji Samochodowej. Informowaliśmy również Państwa o ogłoszonym przetargu na remont pokrycia dachowego hali sportowej MOSiR. Mamy nadzieję, że po zakończeniu realizacji tej kwestii związanej z, no, że corocznie przy ulewach hala, dach hali nam przecieka, będziemy mogli przystąpić do modernizacji oświetlenia, jakie znajduje się w tym roku. Przypomnę, hala we wrześniu kończy dwadzieścia lat, jak została oddana do użytku. W chwili obecnej również przetargi ogłoszone są na remont budynków komunalnych i socjalnych, ulica Kochanowskiego, Zamkowa, Kwiatkowskiego, Kościelna i Sienkiewicza. Remonty dotyczą instalacji elektrycznej, korytarzy, kwestii wodno-kanalizacyjnych, odwodnienia budynku. Również rozstrzygnięty został przetarg na budowę Orlika przy Szkole Podstawowej numer cztery. Firma, która wygrała ten przetarg, firma Interhal, zamierza w osiem tygodni zbudować kompleks boisk w ramach rządowego programu Orlik dwa tysiące dwanaście i to zadanie inwestycyjne powinno zostać zrealizowane do dwudziestego trzeciego, do dwudziestego trzeciego października. W tym tygo-, w tym tygodniu również e, no, poznaliśmy już firmę, która będzie, e, będzie e, usuwać azbest z terenu naszego miasta. E, Rusza w tej chwili nabór we wrześniu, w zasadzie ruszy nabór wniosków kolejnych od mieszkańców na usuwanie azbestu w roku dwa tysiące trzynastym. W tym roku mamy zaplanowaną kwotę sto tysięcy złotych na tego typu przedsięwzięcie proekologiczne. Mamy opracowany program, który stanowi podstawę do ubiegania się o dofinansowanie tej, tego przedsięwzięcia ze środków Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska. Została odebrana, o czym Państwo mogliście się przekonać, ulica Sandomierska, a więc ten drugi etap przy murze, a więc jest oświetlenie, jest, są lampy uliczne, oświetleniowe, jest chodnik. W dniu dzisiejszym również odbył się już odbiór połączenia ulicy Kochanowskiego, ulicy Janusza Gałka z Aleją Niepodległości. Firma Interbet, która realizowała to zadanie, no, spisała się i To zadanie inwestycyjne zostało odebrane. Również w tym tygodniu zostanie ogłoszony przetarg na pierwszy etap, jakbyśmy to powiedzieli fajnie, pierwszy etap drugiego etapu modernizacji naszego stadionu tarnobrzeskiego, który przewiduje budowę monitoringu wraz z nagłośnieniem. Inwestycja niestety będzie realizowana przez najbliższe trzy lata, gdyż tak zakłada zasada dofinansowania z Funduszu Rozwoju Fizycznej, Kultury Fizycznej w ramach Programu Rozwoju Bazy Sportowej. Otrzymamy łącznie półtora miliona złotych. Całość, całość zadania inwestycyjnego przed przetargiem będzie wynosiło ponad pięć milionów złotych. Mówię o kwotach brutto, bo oczywiście po zrealizowaniu inwestycji około miliona z drobnym hakiem odzyskamy z tytułu podatku V A T. W roku dwa tysiące dwunastym przewidujemy budowę monitoringu linii kablowej zasilającej i przystosowanie pomieszczeń na drugim piętrze pod potrzeby monitoringu i potrzeby osoby prowadzącej zawody, a więc speakera. W dwa tysiące trzynastym roku przewidujemy wykończenie pomieszczenia na drugim piętrze, a więc obserwatora, pomieszczenia dziennikarskie, komentatorów, pomieszczenia W C, które są no, na dziś no, wykończone tymczasowo, gdybyśmy tak powiedzieli, w ramach tego zadania oddanego w ubiegłym roku. Część korytarzy z klatką schodową, pomieszczenia na pierwszym piętrze jak medyczne, porządkowe, magazynowe i posadzki ostateczne, których jeszcze nie posiadamy. I w dwa tysiące czternastym roku wszystkie pomieszczenia na poziomie zero, a więc tam, gdzie jest ten piasek ze względu bezpieczeństwa wysypany, pod trybuną, pomieszczenia na parterze, kompleks pomieszczeń dla dwóch drużyn rozgrywających mecz, szatnie z zespołami natrysków i miejscami do masażu, toalety, pokoje dla trenerów, lekarzy, pomieszczenia do badań antydopingowych, e, pomieszczenia do e, zarządzania oświetleniem, monitoringiem, pomocy medycznej, rozdzielnie elektryczne, wentylatornie, rozmaite pomieszczenia gospodarcze, węzły, no, zamknięcie klatek schodowych, kasy biletowe, które dzisiaj są na tym etapie modernizacji stadionu i, i, i budowy tej trybuny tymczasowe, nagłośnienie, tynk, elewacja z ociepleniem, no i docelowe pomieszczenia pod monitoring. To jest są zadanie, jak wspomniałem, na najbliższe trzy lata rozłożone w czasie. Liczyliśmy początkowo, że uda się to w jednym przetargu zawrzeć, nie etapować pracy, ale niestety z punktu widzenia podatkowego jest to trudne, gdyż w momencie odebrania zakresu prac w ciągu siedmiu dni firma realizująca zobowiązana jest wystawić fakturę. No i tu akurat e, zaczynają się problemy, ponieważ, e, ponieważ w obecnej sytuacji gospodarczej no, były firmy, które były skłonne przystąpić do przetargu e, i czekać na zapłatę za zrealizowane zadanie, ale mieć, mieć gwarancję e, tegoż zrealizowania projektu. No niestety, mówię, z punktu widzenia Obowiązujących przepisów prawnych, szczególnie jeśli chodzi o kwestie rozliczeń finansowych, jest takie rozwiązanie niemożliwe, w związku z tym będziemy etapować, tak żeby tej trybuny w jakiś sposób nie wyłączać z odbywających się tam spotkań, spotkań piłkarskich. Trwają prace przy remoncie rowu melioracyjnego numer trzy na osiedlu Mokrzyszów. Ma to związek z realizacją inwestycji i pewnymi błędami projektowymi przy inwestycji osiemset siedemdziesiąt jeden. Dodatkowo wykonaliśmy w ciągu ulicy Konfederacji sześć dodatkowych miejsc parkingowych. Dobiegły końca prace przy adaptacji przedszkola integracyjnego, czy dobiegają w zasadzie, bo jeszcze pewne prace nie zostały odebrane, z przeznaczeniem na miejski żłobek przy ulicy Dekutowskiego. Informacją taką nową jest to, że ze względu na zainteresowanie mieszkańców naszego miasta tą formą opieki dla najmłodszych, dla dzieci do lat trzech, uruchomiona będzie szósta grupa żłobkowa, a więc cztery grupy będą funkcjonować pod auspicjami oczywiście miejskiego, wszystkie sześć grup będzie pod auspicjami miejskiego żłobka, natomiast cztery grupy będą funkcjonować przy ulicy Dekutowskiego cztery, a więc w budynku dawnego przedszkola integracyjnego. Natomiast po jednej grupie żłobkowej zlokalizujemy w przedszkolu numer dwa przy ulicy Kochanowskiego i przedszkolu numer siedem przy ulicy Zwierzynieckiej. Gotowe jest praktycznie na przyjęcie dzieci przedszkole integracyjne numer dziewięć, które mieści się w skrzydle Szkoły Podstawowej numer dziewięć na Dzikowie. W chwili obecnej realizujemy promesę na odbudowę związaną z ulewą sprzed roku. Trwają prace przy drogach na osiedlu Miechocin, Stanisława Orła, Budowlanych i ulica Dworska. W kolejce czekają Robotnicza, Krzywa, Rolna, Żniwna i Machowska. To zadanie ma być zrealizowane ostatecznie do piętnastego listopada. Zakończył się remont boiska asfaltowego przy liceum. Wykonane zostało to w technice nawierzchni syntetycznej. Umożliwia to uczniom Liceum Ogólnokształcącego w Tarnobrzegu uprawianie zarówno siatkówki, piłki ręcznej, koszykówki, jak też gry w piłkę nożną. Tutaj otrzymaliśmy dotację z Urzędu Marszałkowskiego do tego zadania. Zresztą w tym roku postanowiliśmy, że w liceum w związku z przypadającym stuleciem harcerstwa tarnobrzeskiego, a korzenie pierwszej tarnobrzeskiej drużyny harcerskiej właśnie sięgają przedwojennego gimnazjum. Miejska inauguracja, ale myślę, że pani naczelnik powie o tym, miejska inauguracja roku szkolnego w naszym mieście odbędzie się właśnie w gościnnych murach Liceum Ogólnokształcącego w Tarnobrzegu. Trwa w chwili obecnej rozbudowa zakładu pielęgnacyjno-opiekuńczego przy ulicy Dekutowskiego.
Państwo wiecie, oddanie inwestycji wyposażonej zakładane jest na trzydziestego czerwca dwa tysiące trzynastego roku, ale patrząc na, na zaangażowanie prac, zaawansowanie prac i, i, i tutaj sprawność firmy Miwax, która przygotowywała nam skrzydło do potrzeb przedszkola numer dziewięć, można się spodziewać, że zapewne ta inwestycja zostanie oddana przed terminem. Kończymy przebudowę placu targowego przy ulicy Kwiatkowskiego. Firma Skańska powoli będzie szykowała się, gdyż to ona wygrała przetarg do odbioru tej inwestycji. Ponadto trwają prace projektowe nad budową przyszłości skrzyżowania w formie ronda w ciągu drogi wojewódzkiej siedemset dwadzieścia trzy i zjazdu do Tarnobrzeskiego Parku Przemysłowo-Technologicznego na osiedlu Zakrzów. Z dwóch większych inwestycji zgodnie z planem i tym programem naprawczym, jeśli chodzi o firmę realizującą zadanie budowy Tarnobrzeskiego Parku Przemysłowo-Technologicznego w Tarnobrzegu, to zadanie jest realizowane już bez opóźnień, co chyba tak optycznie widać. Również powoli na różnych etapach firma Skańska przygotowuje się do odbiorów, w tym z informacji, jakie mamy przekazywane, również w najbliższym czasie służby zewnętrzne, jak choćby Wojewódzki Inspektorat Nadzoru Budowlanego będzie oceniał, pewnie będą jakieś testy inne wymagane prawem działania pod kątem dopuszczenia do ruchu kołowego wiaduktu. Z programów, z programów pomocowych informowaliśmy Państwa w ostatnich dniach, że została podpisana umowa na dofinansowanie w wysokości pięciu milionów złotych z Regionalnego Programu Operacyjnego modernizacji dwóch ciągów komunikacyjnych ulicy Litewskiej i Bema. W tym tygodniu składamy również dwa wnioski do Urzędu Marszałkowskiego. Jeden dotyczy termomodernizacji Liceum Ogólnokształcącego w Tarnobrzegu i przedszkola numer trzy imienia Stanisława Jachowicza oraz uzbrojenia terenów inwestycyjnych po przeciwległej stronie ulicy Warszawskiej naprzeciwko powstającego Parku Przemysłowo-Technologicznego. Składamy również wnioski przy udziale Tarnobrzeskiej, Tarnobrzeskiej Agencji Rozwoju Regionalnego, która nam przygotowuje ten projekt dotyczący możliwości montażu ogniw fotowoltaicznych na budynkach użyteczności publicznej, czyli krótko mówiąc chcielibyśmy pozyskiwać energię w sposób ekologiczny, ale mówię, o szczegółach też będziemy Państwa w, tej, w tym aspekcie informować, jak wnioski zostaną złożone, no i ocenimy szanse na ich, na możliwość pozyskania środków na to.
Również skierowaliśmy pismo do wojewody podkarpackiego na wykorzystanie części oszczędności poprzetargowych w kwocie osiemset tysięcy złotych przyznanej w ramach tej promesy, z której realizujemy zadania inwestycyjne na osiedlu Miechocin i chcielibyśmy ze środków tych zaoszczędzonych w wyniku postępowania przetargowego realizować inwestycje na osiedlu Zakrzów, w tym ulica Przemysłowa, która od wielu, wielu lat nie może się doczekać no, takiej finalnej, bitumicznej drogi. Wciąż jest duży fragment Przemysłowej drogą z płyt oraz ewentualnie e, ulica Cichy Kącik, jeśli wojewoda by, pani wojewoda by zaakceptowała taką możliwość wykorzystania i, i pozostały nam środki, to jeszcze w rachubę wchodziło osiedle Sielec i droga wewnętrzna łącząca ulicę Sielecką z Nowowiejską. Z, drodzy Państwo, z takich istotniejszych spraw od poprzedniej konferencji to e, chyba na poprzedniej konferencji nie mówiłem o tym, to jest kwestia związana z włączeniem terenu na osiedlu Zakrzów, a więc trzydziestu hektarów w osiedlu Zakrzów już bezpośrednio w granicach budowanego parku przemysłowo-technologicznego i na terenach przyległych do Tarnobrzeskiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej, Europark Wisła San. To jest decyzja Rady Ministrów. Zostały również informacje z wczoraj ostatecznie zaktualizowane, zaktualizowane rozkłady jazdy miejskiej komunikacji. Nie chodzi o kursy sezonowe, ale te, na które powiedzmy przewodniczący osiedli narzekali. No, pewnie nie da się nigdy zaspokoić wszystkich oczekiwań, ale mam nadzieję, że to usprawni funkcjonującą komunikację miejską.
Pierwszego września zapraszamy, pan prezydent organizuje takie spotkanie upamiętniające siedemdziesiątą trzecią rocznicę wybuchu drugiej wojny światowej. Będzie to uroczyste składanie kwiatów na cmentarzu wojskowym. Zapraszamy wszystkich państwa, wszystkich mieszkańców Tarnobrzega do tego, żeby chociaż w taki sposób krótki oddać hołd tym, którzy polegli za naszą ojczyznę. Jednocześnie, tak jak o godzinie dziesiątej na cmentarzu, i to będzie wszystko na cmentarzu, <clears throat> przewidzieliśmy taką uroczystość, yy, która będzie połączona poniekąd jeszcze z pewną niespodzianką organizowaną przez harcerzy. Jak pan prezydent powiedział, w tych dniach yy, odbywają się bardzo ważne, wydaje mi się, dla naszego miasta uroczystości związane ze stuleciem tarnobrzeskiego harcerstwa. Początek tego zlotu harcerstwa to czwartek, a więc czwartek, piątek, sobota to trzy dni poświęcone harcerzom. Na terenach zielonych nad Wisłą będzie miasteczko harcerskie i tutaj już Hufiec Tarnobrzeski zajmuje się organizacją. Niemniej jednak właśnie pierwszego września poniekąd, żeby połączyć harcerstwo z tradycją, zorganizowana jest gra uliczna.
I między innymi jednym z takich punktów będzie cmentarz żołnierski. Zastępy harcerskie będą się tam meldowały, w związku z tym jest to takie połączenie zarówno tej tradycji z teraźniejszością. Jeżeli chodzi o drugiego września, zapraszamy Państwa na pożegnanie lata. Mamy nadzieję, że pogoda nam dopisze, głęboko w to wierzymy. Uroczystości rozpoczynają się zabawowe i takie wspólne świętowanie o godzinie piętnastej. Jak Państwo wiecie, staramy się tak zorganizować te uroczystości, żeby każdy coś znalazł dla siebie. I tak o godzinie piętnastej rozpoczyna zespół Translola. Jest to zespół kobiet, mocnych rockmenek, które jednocześnie coraz większą, no nawet chyba tutaj nie mogę sobie pokusić się o to, żeby powiedzieć jakieś zainteresowanie nie tylko w Polsce, ale między innymi dzięki temu zdobyły, że promują pieśni i piosenki Janki Diagilewej. Jest to pani, która uznawana jest za postać kultową, między innymi wtedy, kiedy Związek Radziecki padł, w dwa tysiące jedenastym roku była rocznica dwudziesta. W związku z tym one zrobiły taki projekt i jeżdżą nie tylko po terenie Polski, ale również Europy i śpiewają zarówno w języku polskim, jak i rosyjskim te piosenki i pieśni. Myślę, że właśnie z tym repertuarem tutaj się nam y, zaprezentują. O godzinie szesnastej Alex Karlin. Jest to zarówno gitarzysta, rockman, który urodził się w Nowym Jorku. No, nawet uważany jest za wręcz szafę grającą. W związku z tym myślę, że będziemy mieli szansę na to, żeby sprawdzić. Kolejny zespół, który nam się zaprezentuje o godzinie siedemnastej, jest to zespół Łagodna Pianka. Zespół typowo męski, a więc tu rozpoczynamy mocnym uderzeniem kobiet, a teraz mężczyźni. Zespół pochodzący z Podkarpacia, z ziemi sędziszowskiej i powiem szczerze, w recenzjach określany jest jako zespół charyzmatyczny, ze szczególnym uwzględnieniem ciekawej barwy głosu gitarzysty, yy, przepraszam, wokalisty, więc mam nadzieję, że sprawdzimy to również. No i na zakończenie Gwiazda Wieczoru, yy, Kasa Kasowski wraz z zespołem, który jednocześnie Krzysztof Kasowski będzie konferencjerem całego spotkania, więc to jest dodatkowa atrakcja. Rozpoczynamy, tak jak powiedziałam, godzina piętnasta. Zakończenie imprezy przewidujemy na około dwudziestą trzydzieści. I tutaj w związku z tym, że ten sezon nad naszym jeziorem powolutku się kończy i o tej dwudziestej trzydzieści już bywa, że jest ciemno. Małe było zainteresowanie osób, które odwiedzały już te tereny o tej godzinie. I został zawieszony kurs, który, mówiąc tak krótko, wywoził Osoby do Tarnobrzega. Poprosiliśmy o przywrócenie tego kursu. O godzinie dwudziestej czterdzieści będą kursy i jestem umówiona również z dyspozytorem, że jeżeli będzie taka potrzeba, będą dodatkowe kursy włączone, jeżeli będzie takie zainteresowanie publiczności. A więc zapraszamy Państwa, godzina piętnasta startujemy, godzina dwudziesta czterdzieści zorganizowany wyjazd. Jednocześnie chciałam powiedzieć, że w trakcie imprezy przewidujemy to około godziny szesnastej, choć będzie to uzależnione od warunków pogodowych, będą regaty trzech miast nadwiślańskich, a więc Tarnobrzeg, Baranów i Sandomierz na naszym jeziorze. I mamy jeszcze jedną atrakcję przewidzianą, taka niespodzianka, ponieważ będzie możliwość, i tu znowu niestety od warunków atmosferycznych to uzależniamy, ale lotu balonem na uwięzi, ponieważ będziemy mieli tutaj możliwość startu balonowego, właśnie takiego powiązanego z pierwszeństwem oczywiście dla dzieci. Przewozy regionalne, które z nami współpracują, będą miały takie stoisko, zarówno promocyjne, ale przede wszystkim stoiska uatrakcyjniające ten dzień, który jest nazywany jako pożegnanie lata. No i ostatni dzień, trzeciego września, który nie ukrywam jest bardzo ważny dla, myślę, wszystkich mieszkańców Tarnobrzega, a mianowicie rozpoczęcie roku szkolnego. Tutaj już pan prezydent wspomniał, że będzie on to rozpoczęcie w Liceum Ogólnokształcącym i w związku z tą stulecią harcerstwa tarnobrzeskiego rozpoczęcie tego roku szkolnego będzie powiązane z wmurowaniem, odsłonięciem tablicy upamiętniającej stulecie harcerstwa w murach Liceum Tarnobrzeskiego. W związku z tym po raz pierwszy, myślę, że nietypowo, ale dla harcerzy chyba typowo, msza na rozpoczęcie będzie przed budynkiem Liceum Ogólnokształcącego. Będzie to msza polowa, czyli taka w charakterze harcerskim. Po tej mszy krótką gawędę wygłosi druh Zbigniew Krupa. Będzie to gawęda o harcerstwie i taka krótka informacja, dlaczego akurat w murach Liceum Ogólnokształcącego i skąd to stulecie harcerstwa na naszych terenach. Odsłonięcie tablicy upamiętniającej, a następnie pan prezydent, pan dyrektor zapraszają do wszystkich uczniów, właściwie całe środowisko oświatowe do Tarnobrzeskiego Domu Kultury i tam będzie uroczystość rozpoczęcia roku szkolnego, która będzie jednocześnie połączona z wręczeniem aktów mianowania nauczycielom mianowanym, a więc tym, którzy w tej sesji letniej, czyli od czerwca do sierpnia, przed komisją egzaminacyjną zdali egzamin i decyzją pana prezydenta otrzymają akt nadania stopnia awansu zawodowego nauczyciela mianowanego.
Pierwszego i drugiego września po raz pierwszy już z, za akceptacją Polskiego Związku Żeglarskiego będą odbywały się regaty w klasie Optymist. Będą to pierwsze mistrzostwa województwa podkarpackiego właśnie w tej klasie Optymist, a więc najmłodszych miłośników żeglarstwa.
O Puchar Prezydenta Miasta. Jednocześnie te zawody dwudniowe stanowią oficjalnie jedną z eliminacji Pucharu Polski, a więc rywalizacji tych najmłodszych żeglarzy już tutaj w zmaganiach Polskiego Związku Żeglarskiego. I Jacht Klub Kotwica, który jest organizatorem tych zmagań żeglarskich, no liczy, że na tarnobrzeskim akwenie, na naszym jeziorze tarnobrzeskim pojawi się około pięćdziesięciu, zjedzie z Polski przynajmniej pięćdziesięciu młodych adeptów. Myślę, że to będzie swoiste, zjawiskowe wydarzenie. Wyobraźcie sobie Państwo, wielką sympatię osób odwiedzających jezioro wzbudzają ci najmłodsi żeglarze na tych malutkich łupinkach, jak to pieszczotliwie niektórzy określają.
Dawniej były maczki.
Natomiast, natomiast pięćdziesiąt to już jest taka skala, która bardzo fajnie z punktu widzenia fotograficznego będzie, będzie wyglądała. Te zawody potrwają dwa dni. Będzie dzięki zaangażowaniu prezesa Loku rozbite miasteczko namiotowe dla żeglarzy, którzy zdecydują się nocować w namiotach nad Jeziorem Tarnobrzeskim przy współpracy z Wojskiem Polskim, więc też również zachęcamy już, aby od pierwszego, pierwszego września przez dwa dni obserwować zmagania tych najmłodszych adeptów żeglarstwa.